Witajcie, kochani. Dzisiaj słowo o tym, że Pan Bóg zabiera wstyd i o niesamowicie szczęśliwej kobiecie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który jesteś wiatrem, który poruszasz się tam, gdzie chcesz, zagarnij nas. Chcemy być na tym miejscu, na tej przestrzeni, gdzie Ty akurat wiejesz. Duchu Święty, chcemy się znaleźć w Twoich ramionach, w Twoich objęciach. Chcemy usłyszeć Słowo i pragniemy, by ono stawało się ciałem w naszym życiu. Tak jak Jezus, Słowo Ojca, które stało się ciałem. Przyjdź, Duchu Święty, do naszego serca, do naszych myśli, do naszego życia. Wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Niech będzie Twoja obecność. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przebywała tam również prorokini Anna, córka Fanuela z plemienia Asera, bardzo podeszła w latach. W małżeństwie przeżyła 7 lat i owdowiała. Miała już 84 lata. Nie opuszczała świątyni i służyła Bogu, poszcząc i modląc się dniem i nocą. W tej właśnie chwili nadeszła, wielbiła Boga i opowiadała o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. Kiedy wypełnili wszystko zgodnie z prawem pańskim, wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaret. Chłopiec zaś rósł i nabierał sił, napełniając się mądrością, a łaska Boża była z nim. Wczoraj obserwowaliśmy Symeona, starca, który był człowiekiem pobożnym, blisko świątyni i czekał całe życie na Boga i się doczekał. A dzisiaj patrzymy na Annę, która też jest kobietą podeszłą w latach i też czeka na Boga. I z tego fragmentu sporo się o niej dowiadujemy. Aż jest to takie zaskakujące, że święty Łukasz tak opisuje tą osobę, jej pochodzenie, ponieważ mówi, że Anna była prorokinią. Mówi, że była to córka Fanuela i że pochodziła z pokolenia Asera, że była bardzo podeszła w latach, że przeżyła 7 lat w małżeństwie i owdowiała.
To, co wiemy, to to, że imię Anna oznacza łaska. Imię ojca Anny, Fanuel, oznacza oblicze Boga, a pokolenie Asera, Aser oznacza szczęście, szczęśliwość. I patrząc na te wszystkie określenia, widzę Annę, która pochodzi z domu i z rodu, który możemy określić jako pokolenie szczęśliwe, widzące Boże oblicze, pełne łaski. Tego wszystkiego ona być może doświadcza w swoim życiu i wzrasta w takim właśnie, w takim klimacie Bożej łaski, Bożego oblicza i szczęścia. I myślę o tym, jak piękni i szczęśliwi ludzie wyrastają z takich właśnie klimatów. Na szczęście wiemy, że dla Boga nie ma nic niemożliwego i nawet jeśli nam nie było dane wyrastać w takim klimacie, być może nie wszystko było cudowne i szczęśliwe, to Bóg w trakcie naszego życia układa pewne brakujące elementy i dla Niego nie jest to niemożliwe, to jest dla nas trudnością, a Pan sobie z tym poradzi. I zobaczcie, mi osobiście Anna jawi się jako bardzo szczęśliwa kobieta. Taka, która wie, po co żyje, która ma określony cel, która zdecydowała, jak jej życie będzie wyglądać, bo spędza je w świątyni, na modlitwie i na poście. I czeka na Pana. I zobaczcie, że w odpowiednim momencie wchodzi do świątyni. W tej właśnie chwili nadeszła, kiedy Józef z Maryją przynieśli dzieciątko. Nadeszła, zobaczyła go, wielbiła Boga i opowiadała o nim wszystkim, którzy czekali na wyzwolenie. To jest niesamowite życie. Pan Bóg nas zaprasza do takiego życia i ono nie jest jakoś dla wybranych, szczególnych. Ono jest tak, dla wybranych i dla szczególnych, czyli dla nas, dla każdego z nas, bo w Bożych oczach każdy z nas jest wybrany i szczególny. Tylko my sobie tak często mówimy, że ktoś jest jakoś niezwykły i dlatego ma taką łaskę. Natomiast życie, które spędziła Anna, to życie modlitwy i postu.
7 lat w małżeństwie, a później wdowa bez dzieci. Jej status społeczny, no możemy sobie wyobrazić tylko, możemy się domyślać, jak się czuła, jak żyła, jak mogła być traktowana przez innych. Natomiast to, co jest niesamowite, to to, że Anna jest taką przedstawicielką wdów i słowo nam mówi w księdze proroka Izajasza, że Pan zabierze ten wstyd wdowieństwa. Mówi, że nie będziesz już się wstydziła swojego wdowieństwa, gdyż Pan jest twoim oblubieńcem. Zobaczcie, tak po ludzku być może złamane życie. Młoda dziewczyna, wdowa i tyle lat w samotności, może w udręczeniu, w jakimś materialnym też takim może uciemiężeniu, a jednak życie dla Boga. I kiedy patrzę na tą kobietę, to mam takie no właśnie poczucie, że to niesamowicie szczęśliwa osoba. Myślę, że o to możemy się modlić. Dla nas wszystkich też, może szczególnie jakoś dla kobiet, bo życie nie jest łatwe. Decyzje, które trzeba podejmować, zwykle nas przerastają. Ale możemy się modlić, prosić Pana o to, by kobiety były bożymi, mądrymi kobietami. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię i wywyższamy, że Ty chcesz nam pokazywać, objawiać swoją miłość, którą możemy widzieć w ludziach poświęconych Tobie. Uwielbiamy Cię, Panie, jak Ty prowadzisz tych świętych, którzy żyli zwyczajnym życiem i nas zapraszasz do życia w bliskości, tu gdzie jesteśmy. Uwielbiam Cię, Panie, że Ty chcesz nam pokazać, że jesteśmy wybrani, że jesteśmy szczególni dla Ciebie, nawet jeśli w oczach naszych bliskich jesteśmy zwyczajni, w oczach tego świata może nie nieznaczący, to Ty wybierasz każdego, i wielkich, i małych na tym świecie wybierasz do tego, aby Tobie służyli, aby Ciebie poznali. Uwielbiam Cię, Panie, w Twojej miłości, w tym, jak się objawiasz, w tym, jak chcesz nas prowadzić.
Oczekujemy Twojego słowa. Pragniemy nosić Twoje słowo. Tak, kochani, Pan nas zaprasza. Jesteśmy szczególni i wybrani. Dobrego dnia. Wszystkiego, co najlepsze.